Jeśli, jeśli jesteś kociarzem z bujną wyobraźnią, musisz zobaczyć, co Pusheen dziś podjada. Wieczór z sushi właśnie zyskał przezabawną aktualizację. Przygotuj się na kocie harce. Wyobraź sobie, nasza puszysta przyjaciółka Pusheen dostrzega lśniącą tackę sushi. Rzuca się. Wącha, bierze wielki kęs. Mniam. A może nie. Zaraz, zaraz. Mina Pusheen mówi wszystko. To nie sushi, to ojojoj. Kocie bobki z kuwety. Wygląda na to, że ktoś robił zakupy w złym bufecie. Nie martw się. Pusheen ma się dobrze. Ucierpiała tylko jej godność. Więc następnym razem, gdy zobaczysz, jak twój kot patrzy na twoje sushi, lepiej sprawdź, co masz na talerzu. Pamiętaj, z Pusheen każdy posiłek to przygoda. Nawet jeśli śmierdzi. Daj lajka, jeśli się zaśmiałeś, i zaobserwuj po więcej Pusheenowej perfekcji.